Hej, witam Was w nowym odcinku Zapomnianych Mięśni. Dzisiaj bierzemy na cel znanego kryminalistę, czyli mięsień czworoboczny lędźwi. Jest to zapomniany mięsień, aczkolwiek jeżeli o nim zapomnisz, to on bardzo szybko o sobie przypomni, ponieważ jest to mięsień najczęściej związany z bólem pleców. W naszym siedzącym społeczeństwie bardzo często ulega napięciu i przykurczeniu. Poznajmy sobie na początku anatomię mięśnia czworobocznego lędźwi. Mamy takie dwa w naszym ciele, ponieważ nieszczęścia chodzą parami, każdy po jednej stronie naszego kręgosłupa lędźwiowego. Przyczepia się od naszych kości biodrowych, idzie do kręgów lędźwiowych i do dwunastego żebra. Są to więc dwa dosyć małe mięśnie, aczkolwiek bardzo dużo znaczące. Ich funkcja jest taka, że gdy napnie się jeden z jednej strony, to zegnie nasze ciało na bok, bądź po prostu podniesie naszą kość biodrową na jedną stronę. Dlatego właśnie, jeżeli mamy asymetrycznie napięte czworoboczne lędźwi, to mogą one powodować lekkie skrzywienia i asymetrię miednicy. Dlatego tak często się je rozluźnia. Jeżeli oba z dwóch stron są tak samo napięte, to podniosą nasze kości miednicy do góry, pogłębią lordozę lędźwiową i przez to stworzy się znany już wszystkim kaczy kuperek. Przez to, że ten mięsień bezpośrednio przyczepia się do kręgów lędźwiowych, ma on bardzo dużą szansę prowokować bóle kręgosłupa lędźwiowego. Tak więc jeżeli na nie cierpisz, to ten mięsień jest must check i musisz mieć go mobilnego i po prostu rozluźnionego. Powiedzmy sobie w takim razie, co z nim robić, jak o niego dbać. Zastosujemy sobie mój klasyczny, trzyetapowy schemat rozluźniania, dbania o jakieś miejsce. Pierwszy etap to będzie rolowanie tego miejsca, potem będzie rozciąganie, a na końcu wzmacnianie. Zacznijmy od rolowania. W ten mięsień nie jest tak łatwo trafić, dlatego posłuchajcie dokładnie. Żeby trafić w niego piłeczką, trzeba użyć często dużej piłeczki, tak żeby odstęp od ściany był większy. I staramy się trafić nie, nie w nasz bok, nie w nasz tył, ponieważ wtedy trafimy na prostowniki, a mniej więcej po skosie naszych lędźwi, po taką tyło-boczną powierzchnię kręgosłupa lędźwiowego. Gdy w ten sposób nabijemy się na piłeczkę obok ściany, jednocześnie odginając się w drugą stronę, ten mięsień odsłania się, rozciągamy go wtedy i ta piłeczka ma gdzie wtedy wejść. Tak utrzymujemy sobie dwie minuty. Niektórzy mogą czuć mało, a niektórzy mogą czuć agonię, ale niezależnie od tego, po prostu utrzymaj ją tam, to wstępnie rozluźni ten mięsień. Podstawową chwilą prawdy, jeżeli chodzi o ruchomość tego mięśnia, jest oczywiście zawsze rozciąganie. Gdy spotkam się z podopiecznymi i wykonujemy ten test właśnie w siadzie, w rozkroku, gdzie patrzę, czy mogą się skłonić do swojej nogi, to bardzo dużo ludzi ma problem, żeby w ogóle przegiąć się do jednej nogi i utrzymać tą pozycję, ponieważ po prostu muszą walczyć, żeby nie zapaść się do tyłu, żeby usiedzieć w tej pozycji.
Natomiast rozciąganie wygląda właśnie tak. Siad rozkroczny, nie musi być szeroki. I w tej pozycji skłaniamy się do jednej nogi, tak jakbyśmy chcieli dotknąć głowy kolanem. Nasze plecy mogą się zaokrąglić tutaj, ale najważniejsze jest to, że zginamy się przez bok. Tak, to właśnie zgięcie przez bok najmocniej zaakcentuje czworoboczny lędźwi. Jeżeli skręcimy się cali do nogi, to poczujemy bardziej w mięśniach dwugłowych. A ja chcę, żebyście skręcili się bokiem. Dla niektórych bardziej komfortowa jest wersja, w której druga noga jest zgięta. Tą również możecie wykonywać. Tak naprawdę chodzi nam o to, żebyście, jeżeli skłaniacie się do nogi na przykład prawej, to czuli rozciąganie w swoim lewym boku w okolicy lędźwi. Tam jest to miejsce, które chcemy stargetować i na które chcemy, na którym chcemy się skupić. A na końcu mamy wzmacnianie. Wzmacniać będziemy również ten mięsień, ponieważ on jest spięty, ale jednocześnie często słaby w tym swoim spięciu, to znaczy próbuje się tak desperacko napiąć, żeby stabilizować ten kręgosłup lędźwiowy, ale my chcemy go mobilnego, ale i silnego. Jest to ćwiczenie, które zauważyłem na kanale Knees Over Toes Guy. Wymaga ona, wymaga ona posiadania ławki rzymskiej na siłowni. Możecie zobaczyć teraz to ćwiczenie. Górna noga jest usytuowana z przodu ławki, a dolna pod, jeżeli chodzi o to miejsce, gdzie nasze nogi się haczą o ten pad. Natomiast my bokiem wsuwamy się na górnych gąbkach i zginamy się całym ciałem, a nasza górna ręka jest za naszymi plecami. W ten sposób opuszczamy się do dołu, na dole lekko skręcamy się do przodu, wtedy bardziej poczujemy czworoboczne lędźwi i unosimy się do góry. Jest to normalny ruch, który możecie wpleść do swojego treningu siłowego i będzie on budował mięśnie skośne, czworoboczne lędźwi, tak żeby mocniej stabilizowały kręgosłup. Spokojnie, nie rozbuduje to jakoś bardzo boczków, a bardzo dużo da, jeżeli chodzi o zdrowie. Tak możecie wykonać normalnie trzy serie, dziesięć dwanaście powtórzeń, później dodawać sobie ciężaru. Jeżeli zaś takiej ławki nie macie, to po prostu złapcie hantel bądź ketla i wykonujcie zgięcia boczne, również nie tylko zgięcie do boku, ale również lekka rotacja. Ręka również jest podniesiona tej strony, którą rozciągacie, która pracuje, żeby bardziej zmobilizować ten czworoboczny lędźwi. Gdy on będzie pracował w pełnych zakresach, to znacznie szybciej odzyska ruchomość i sprawność, niż gdybyśmy tylko się rozciągali, jeżeli chodzi o ten mięsień. W przyszłości planuję wypuścić na kanale również film Kuloodporne plecy, czyli najczęstsze błędy, które powodują ból pleców podczas treningu, a także jak mu zapobiegać, jak robić to lepiej. Więc jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś konkretnego w tym filmie Kuloodporne plecy, to napiszcie na dole w komentarzach, jakie są Wasze pytania czy pomysły, chętnie je uwzględnię.
I na koniec pamiętajcie, że o czworobocznym lędźwi zapomnieć możecie, ale on często o sobie przypomni sam. Tak więc powodzenia i do roboty. Cześć.